Miejsce w kategorii dzieci mieszane Iskra Bydgoszcz.
Nie,
Gratuluję.
Nie,
Cieszycie się, że wygraliście? Tak. A podobał wam się turniej?
No, wszystko zgodnie z planem.
Wrócicie, jak będzie możliwość?
Wygrywamy i wracamy do domu.
Czy nie?
Możliwość to tak.
Gratulacje.
Ja wrócę, nie wiem, czy z nimi. Co prawda.
Gratulacje. A no bo to tak, bo to różne kategorie, nie? Gratulacje. Ale was dużo, gratulacje. Dlatego tacy ładni jesteście. No i dlatego wy super gracie. Gratulacje. A, dobra, gratulacje.
Ty, Dawid, nawet nie grałeś.
Gratulacje. Wszyscy są częścią drużyny, panowie. Gratulacje. Gratulacje teraz przejmę i jeszcze wręczę pani trener. Gratuluję takiej drużyny.